Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines bez modów. Ostatnim razem rozbudowałem sobie tutaj to osiedle. Powstało mnóstwo nowych mieszkań, a dzisiaj, jak widzicie, dalej jest wielkie zapotrzebowanie. No i też dzisiaj chciałbym mieć te 6,5 tysiąca mieszkańców, bo wtedy odblokowuje nam się kolejny kwadracik. Plus też, no właśnie, wieżowce. To znaczy wieżowce, kamienice tu pewnie będą, bo to jest mapa z motywem europejskim. No ale mniejsza z tym, po prostu duże budynki, więc jeszcze więcej mieszkańców będzie się mogło wprowadzić do miasta. Jeśli nie chcecie przegapić odcinków kolejnych, to możecie pomyśleć o zostawieniu suba na kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie, a podobają wam się te odcinki. Okej, a teraz bez przedłużania, to znaczy będę przedłużać, ale drogę. Z przedłużaniem tej drogi przedłużę ją sobie tutaj troszeczkę, żeby wykorzystać te tereny po tej stronie. Połączę sobie to też tutaj z tym. W środku bym raczej zostawił takie miejsce właśnie na jakiś teren zielony czy coś takiego. No, wydaje mi się, że tak. Ta droga może dalej tutaj iść. To będą jeszcze takie tereny, no dosyć w siatce, tak? Dosyć w siatce, może kawałek dalej gdzieś zrobię jakąś krzywą drogę, ale to chyba tak myślę, że chyba tak będzie dobrze. Okej, na szybciutko zaznaczę sobie w tym miejscu strefę, a zrobię to szybko po to, żeby jak najszybciej pozbyć się tych przewodów. Cofnę je jeszcze dalej, żeby mi tu tak w osiedle nie wchodziły. A w tym czasie, jak to się tam wszystko będzie budowało, to jeszcze jedna rura tutaj, mogę ją jeszcze jakoś sobie w tym miejscu podłączyć, pięknie. Prąd powinien już w miarę jakoś tutaj działać. Aha, jeszcze po tej stronie trzeba by coś zrobić, no, jeszcze po tej stronie. I teraz, jak już mi ten budyneczek tutaj powstaje, to i to można już wyburzyć, tak? Chciałbym może jeszcze dalej, ale z tym pewnie będzie trzeba jeszcze troszeczkę poczekać. Na zielono tutaj i tutaj, super. No i mamy kolejnych mieszkańców, tak? Zaraz kolejni mieszkańcy się powinni wprowadzać. Czy tutaj na pewno chcę takie wielkie przestrzenie? W sumie czemu nie? Czemu nie? Niech właśnie takie wielkie przestrzenie puste tutaj będą pomiędzy. To znaczy nie puste, tutaj oczywiście jakieś parki się porobi czy coś. No parki. Parki na tyle, na ile da się to zrobić bez modów, ale coś w tym stylu. Coś w tym stylu. Jeśli chodzi o te parki, właśnie, jeśli chodzi o te parki, to ostatnio mi się odblokował chyba taki ogród tropikalny. No gdzieś w tym miejscu można by coś takiego postawić, na przykład tutaj przy drodze. Przy okazji, żeby te nowe tereny też miały jakąś troszeczkę większą wartość. Ogród japoński na przykład, jeszcze gdzieś tutaj kawałeczek dalej. No i jakoś wartość tych terenów powinna tutaj sobie wzrosnąć. Teraz w środku, pomiędzy tymi wszystkimi budynkami, pomiędzy tymi mieszkaniami, domkami, Porobiłbym sobie właśnie jakieś tutaj ścieżki, tak i właśnie na przykład jakoś za tym parkiem, tędy i tędy. Super. Teraz stąd przejedziemy sobie jeszcze dalej, jakoś tutaj przez środek i na przykład gdzieś w to miejsce, stąd na wprost, przez środek, tak. No i gdzieś tutaj, no i stąd też tam dalej. Jeszcze niech sobie gdzieś to idzie, na razie nie ma za bardzo gdzie. Do tego jeszcze takie dojścia do tej drogi, nie wiem, czy to jest ok, czy to jest sens w ogóle tak robić. Teraz tutaj i tutaj przejście, no mam nadzieję, że chociaż troszkę osób z tego skorzysta, zawsze to lepiej niż żeby jechali autobusem czy tam samochód brali, to już najgorsze, bo dodatkowe korki tylko się robią. Okej, jeszcze jakoś na przykład stąd i teraz jakoś tak tutaj i tutaj, dobra, i jeszcze na przykład tak na górę, tędy i tędy. No pięknie, czyli jakieś takie ścieżki mamy. Zanim jeszcze porobię tam jakieś drzewka czy coś, to już sobie zaznaczę te kolejne strefy. Dosyć dużo, tak wiem, to jest tak troszkę na szybko robione, ale to chyba nie znaczy, że będzie jakoś super brzydko. No chcę mieć już te 6,5 tysiąca mieszkańców, żeby tutaj móc przejść i zrobić to, co chciałem w dzisiejszym odcinku zrobić. Dobra, czyli więcej mieszkań mamy. Pięknie się zaraz powinni powprowadzać. W tym czasie pododaję jeszcze troszkę tych drzewek tutaj w środku. Wszystkie takie same, no bo to jest taki motyw tego osiedla, tak? Na tym osiedlu mają po prostu takie drzewka. Może kiedyś właśnie na jakimś innym osiedlu jakieś choinki się postawi, czy coś w troszeczkę innym stylu. Okej, tutaj mamy zielono, jeszcze tu bym sobie to porobił. Tak, tak, tak i tak. Okej, dobra, pięknie. Jeszcze tu. No szkoda, że tego pędzla nie mam. No ale z drugiej strony, nawet jak jest pędzel, to potem i tak trzeba troszeczkę poprawiać, więc dobra, mogę to ręcznie zrobić. Mamy już ponad 6000 mieszkańców, więc już naprawdę jesteśmy bliziutko. Czy tutaj im czegoś trzeba? Nie wiem, jakiś cmentarz może w tych okolicach? No, można by, to znaczy jest tylko 10% wykorzystania. No ale z drugiej strony w tych okolicach też mógłby się jakiś przydać, no bo zasięg tutaj już jest słaby. Przy okazji też troszkę bardziej szczęśliwi będą. Może część tych budyneczków się rozwinie. W tym momencie ile tutaj? 11 osób mieszka? W takim domku 11 osób? No dobra. No dobra. Może się troszeczkę rozwinie w jakiś większy, bo tutaj pewnie w tych okolicach są już jakieś większe domy, co nie? No nie wiem.
No nie wiem, czy to może być jeszcze większe? Powinno być. Okej, dobra, nieważne. No może coś się tam rozwinie jeszcze. Także macie tutaj ten cmentarz, troszeczkę bardziej szczęśliwi będziecie. I widzę, że wzrasta nam zapotrzebowanie też na jakieś sklepy i fabryki. Sklepy i fabryki. To zacznę chyba od jakichś sklepów. Tutaj na przykład na tym zakręcie jeszcze gdzieś dotąd można by je zrobić, żeby ci mieszkańcy mieli blisko. Do tego tutaj cała ta droga wystająca, no ona dalej tutaj pewnie kiedyś będzie szła. Więc też przy niej można zrobić więcej sklepów. Jeśli chodzi o fabryki, no to tu na tym terenie rolniczym po prostu zaznaczę sobie tego troszeczkę więcej. Nie przeszkadza to, że to jest między domkami, tak? Bo to są, powiedzmy, właściciele tego, tak? Tu mieszka jakiś właściciel, jakiś rolnik i wychodzi sobie prosto do swojego gospodarstwa, więc to jak najbardziej naturalne. Plus też ten teren, z tego co kojarzę, czy on produkuje... Tak, on produkuje <laughs> hałas, ups. Hałas produkuje, a zanieczyszczenie nie. Zanieczyszczenia nie produkuje, więc chociaż tyle. Chociaż tyle, no ten hałas w sumie. Ale tu jest głośno w tym mieście. No troszeczkę, troszeczkę nieprzyjemnie. Możliwe, że taką rzeczą, która by pozbyła się troszeczkę hałasu, byłyby na przykład te drogi z drzewami. Zieleń zmniejsza natężenie hałasu, dokładnie. Dokładnie, no to co? Na przykład tą taką dosyć główną drogę przez miasto można by ulepszyć na coś takiego. Tak, tak, tak. A tam już na sam koniec nie potrzeba. I teraz może troszeczkę ciszej będzie, to i tak pewnie nie jest jakoś super zauważalne, ale zawsze to troszeczkę tam im w tym zdrowiu pomoże. Mamy to duże miasteczko, 6,5 tysiąca, super, o to chodziło, o to chodziło. Tym jeszcze dam wodę. I teraz zrobię to, co chciałem zrobić, czyli odblokuję sobie ten kwadracik. Super. No wreszcie, bo tutaj to tak wszystko niepołączone było aż tak dziwnie. Dobra, no to co? To łączymy jakoś, tak? Mówiłem ostatnio o jakimś rondzie coś. O jakimś rondzie, tylko gdzie to rondo? To bym jeszcze poprowadził jakoś na wprost. To bym połączył standardowo. Okej, to sobie może wyburzę. I gdzie bym zrobił rondo tak naprawdę? Tu gdzieś? Bo te drogi by szły sobie tak. Czy tu w ogóle jest sens zrobić jakieś rondo? No tak, tutaj w tym miejscu chyba byłby sens zrobić rondo. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Tej wielkości, takie na 200, na 160, na 160 bym spróbował. 160, 160, te drogi sobie wyburzę. I teraz w tą stronę 160, tutaj 160, tak? I zobaczmy, co nam tutaj wyjdzie. Mogę od razu takie zielone rondo zrobić. Tak, tak, tak i tak. Dobrze? Może dobrze. To już jest krzywe.
To jest krzywe. Nie, nie chcę tego mieć krzywego, trudno, zbudujemy sobie to jeszcze raz. Wy w tym czasie, jak podobają wam się te odcinki, mimo że robię coś drugi raz, ale żeby było ładnie, to możecie zostawić łapeczkę w górę oczywiście. A ja tutaj znowu sobie zrobię to na 160 i tutaj też na 160. Chwila, jeszcze raz. Tutaj 160. No coś to tak niezarówno wygląda. 160. No wydaje się, jakby ta droga była troszkę dłuższa. No, zobaczymy, zobaczymy. Tak i tak za 300, tak i tak za 300, tak i tak za 300, tak i tak za 300. No dobra. Możliwe, że lepiej się tego nie da zrobić. No troszkę krzywo jest, troszkę krzywo jest, ale może tragedii nie ma. No dobra, trudno. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? No i co ja teraz mam zrobić? Nie mam modów na poprawianie takich rzeczy. No chyba, że jeszcze jak tutaj podłączę drogę. To miejsce jest już zajęte. To znaczy ja mogę to spróbować wyburzyć i zrobić to tak na oko mniej więcej. Ale nie wiem, czy to wyjdzie. Coś za bardzo to nie chce wyjść. Chociaż tak, tylko właśnie, kierunek trzeba odwrócić. No i powiedzmy, będzie to po prostu krzywe rondo i tyle. <laughs> Krzywe rondo, no może być krzywe rondo. Nie musi być idealne. Możliwe, że za małe po prostu jest. Pewnie przez to, że ono jest takie małe, to tak nie wyszło za bardzo. A ta droga niech sobie gdzieś tam dalej idzie. Pewnie będzie jakoś się łączyć z tym. No dobra, ładnie. Ładnie, ładnie. Teraz można by jeszcze poprawić na przykład te ścieżki, co nie? Tutaj można by tą ścieżkę gdzieś do tego ronda doprowadzić tak i tak. Super. Stąd dotąd jeszcze jakieś przejście. Tutaj może być takie drugie, czemu by nie. Stąd też jakieś przejście może być. Tutaj tak i tak. No, żeby właśnie tutaj było gdzie chodzić. Żeby było gdzie chodzić. To miejsce jest już zajęte. Okej, dobra, czyli to tak trzeba zrobić tędy. I tutaj też do ronda sobie podejdziemy. Aha, już tu po Mówita sięgałem, żeby to jeszcze dosunąć. Ale tędy już raczej powinni przejść. No super. To co, zrobimy jeszcze, żeby z tym hałasem było troszkę lepiej, w sensie, żeby nie było hałasu. Poulepszam sobie troszkę jeszcze tych dróg na takie z drzewkami. Teoretycznie to tą główną drogę nawet można by taką zrobić, co nie?
Wydaje mi się, że tak, to będzie dobry pomysł, taka główna droga przez to miasteczko, żeby była taka właśnie ładna, zielona. Gdzieś tak dotąd, tutaj do zakrętu dalej to już mniejsza z tym, niech sobie idzie taka zwykła. No, zawsze to troszeczkę lepiej. Pokażcie mi, jak tam sytuacja z hałasem. No tak, no nie jest zbyt dobrze. Nie jest może zbyt dobrze. To co, mamy te 6500 mieszkańców, no i zróbmy to, po co weszliście na ten odcinek, bo skoro widzieliście miniaturkę, to zapewne wiecie, co chciałem zrobić. Po co mi było te 6,5 tysiąca mieszkańców? Po to, żeby odblokować tą kratkę. A po co mi ta kratka? A ta kratka mi po to, żeby tą drogę poprowadzić tam jeszcze dalej, tutaj w stronę autostrady i zrobić sobie dodatkowy wjazd do miasta. Myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł. Nie wszyscy będą musieli jeździć tędy, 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 tutaj i przez to rondo i potem przez miasto. Na razie i tak nie ma korków, ale ja już planuję na przyszłość. Ja już planuję na przyszłość, jakby się miały jakieś korki zrobić, więc myślę, że bardzo dobrym pomysłem będzie mieć tutaj właśnie taki dodatkowy wjazd. No i teraz rozpocznie się zabawa robienia wjazdu na autostradę bez modów. Już tutaj widzę, że <laughs> jakieś takie dziwne to wychodzi. No dobra. No dobra, no dobra. Coś takiego. Tu w ogóle chyba węższa ta droga będzie mogła być. To od razu wam mówię, to raczej nie będzie za ładnie wyglądać. To raczej nie będzie za ładnie wyglądać. Jeszcze mi tu piszą, że miejsce jest już zajęte. Tak i to może już prostym zrobię. I tak. Okej, super, po prostu łagodny ten wjazd. A nie da się tego naprawdę zrobić stąd dotąd na tym? No nie, chyba że to trzeba zmniejszyć. O. I wtedy tutaj do połowy, a tutaj tak. Okej, dobra, coś się da, ale to i tak super pięknie nie wygląda. Teraz tymi takimi rampami autostradowymi stąd zrobimy sobie, tylko właśnie, żeby one tutaj jakoś ładnie tak odchodziły. Coś takiego. Tutaj. Chodź tu. Tutaj i tutaj. Dobra. I teraz po drugiej stronie coś podobnego. Gdzieś tak, a może być nawet dalej, żeby to łagodniejsze było. Tak, tak, tak i tak. Ok, tylko to oczywiście w drugą stronę. I teraz górą. Górą potrzebujemy innej drogi, to znaczy troszeczkę węższej, bo taka szeroka aż nie jest potrzebna. Górą wystarczy mi taka droga. Nie mam jakichś innych ładniejszych dróg, ale ona jest wąska. Super, <laughs> super. No troszkę wąska, no troszkę wąska ona jest. No ale co poradzić, co poradzić. I teraz, jakby to ładnie zrobić? Pojedziemy sobie chyba jeszcze dalej tym, co nie? Jeszcze kawałeczek dalej. Teraz, stąd na... No właśnie, nie widzę na ile, ale mniej więcej coś takiego.
Następnie, no mniej więcej coś takiego. <laughs> Przepraszam za to dmuchnięcie, jak ktoś na słuchawkach oglądał i to za mocne było, ale no nie, to wygląda dziwnie. A da się jeszcze bardziej to zmniejszyć, żeby... O. Dobra, tak. I teraz dopiero. Taką drogą autostradową. No sam się śmieję, bo tak wygląda budowanie tego typu rzeczy bez modów. No przykro mi, jeśli ktoś nie może grać na modach, no ale naprawdę, jeśli macie taką możliwość, żeby zainstalować te mody, a się zastanawiacie, czy na pewno warto, no to zobaczcie, co tu się dzieje, no naprawdę. Jeśli tylko macie taką możliwość, jeśli nie gracie na jakimś PlayStation czy coś, no bo wiem, no niestety tam się nie da, no to co poradzić. Ale jeśli gracie na Steamie, albo nawet na Epiku, bo na Epika też się da zainstalować te mody, no to chyba jednak warto. Właśnie, napiszcie, bo może część z was gra na Epiku i nie wiecie, że da się mody zainstalować. Może kiedyś jakiś poradnik zrobię, bo to się podobno da zrobić. Trzeba troszkę pokombinować, ale da się, więc piszcie, czy coś takiego spróbować dla was nagrać. <laughs> Co to jest? Czy to jest przez to, że to jest złą stronę? No nie. Dlaczego to tak brzydko tutaj wychodzi? Jeszcze dalej to trzeba podłączyć. Czy to jeszcze dalej trzeba podłączyć? Tak, okej, w ten sposób. I teraz dopiero tutaj i tutaj, dobra. No, troszkę to długie, ale to nie będzie za bardzo przeszkadzało. Jeszcze sobie to raz wyburzę. Żeby to jakoś ładniej może zrobić. Tak i tak. No dobra, może być. Tutaj już będą musieli sobie troszeczkę zwolnić. I teraz jeszcze pytanie, czy stąd mi się uda taki odjazd zrobić? Czy stąd mi się to uda? Tak, tutaj już raczej bym sobie zjechał na ziemię i wjedziemy w to miejsce, tak? No coś wyszło, coś wyszło. To jeszcze w drugą stronę, to jeszcze w drugą stronę. No i przydałby się ten Move It czy coś, ale no... Czy wygląda to najgorzej? Czy to wygląda najgorzej? Mogło być gorzej, to na pewno mogło być gorzej. Tylko teraz też sobie pewnych rzeczy nie zrobię. Pewnych rzeczy skrzyżowania. Aha, bo to jest włączone. Halo. Pewnych rzeczy nie zrobię, bo to, że światła wyłączę, no to super, bo kiedyś chyba nie było w ogóle takiej możliwości w tej grze, więc to wprowadzili. Bardzo fajnie. Ale takie dziwne rzeczy, jak ktoś stąd tutaj skręca w lewo, no nie, to powinna być droga tylko na wprost. No też chyba tego tutaj nie zmienię, no chyba że coś serio się zmieniło i się da. To możecie pisać, ale wątpię, żeby coś takiego było. No więc teraz oni sobie tutaj jakoś fajnie będą jeździli. No nie jest to najgorsze, no wolałbym, żeby to ładniejszym łukiem było, no ale co zrobić. No i mają piękny nowy wjazd do miasta. Jeszcze tak naprawdę mógłbym to na przykład jakoś tutaj podłączyć.
Jakoś tutaj podłączyć się w stronę tego ronda. No tutaj jest płasko, więc takie połączenie myślę, że będzie dobre. Dodatkowy wjazd zawsze to będzie jakoś tak, nie wiem, tutaj i tutaj, nie, troszeczkę to za ostre. Bardziej, o, w ten sposób. No i teraz może jeszcze chętniej będą tędy jeździć, bo tutaj jest dosyć szybki wjazd też na miasto. Chociaż nie wiem, czy to rondo będzie wystarczające, jeśli tutaj mi cały ruch z autostrady będzie wjeżdżał, to się okaże. Najwyżej po prostu wyburzę to rondo i zrobię tutaj coś innego. Jeszcze te światła trzeba tutaj zamienić, tylko znowu dziwnie to działa. Bo jak ma się jakieś inne narzędzie, to wtedy to, no, przeszkadza. Okej, jeszcze na szybciutko, można by troszeczkę mieszkań porobić. Mamy już w ogóle te strefy wysokiego zagęszczenia, więc to się będzie robić za tydzień w następnym odcinku, czy tam w następnych dwóch. To myślę, że wtedy już porobimy sobie tego typu strefy. Tutaj jeszcze mieszkania, dobra, przy rondzie to już raczej nie. No więc to sobie na razie zazielenię tutaj, no żeby tak też nie zostawić, no jak już dzisiaj zbudowałem troszeczkę tych dróg, no to właśnie uzupełnię sobie to chociaż troszkę tutaj gdzieś tak dotąd. W sumie tutaj może być całkiem. Ten teren też sobie cały zazielenię. No okej. I na przykład jeszcze jakieś sklepy, o, w tym miejscu tak i tak. Okej, czy tu jest jakaś woda? Zaraz będzie, zaraz będzie. Tak, tak, tak. To sobie połączę, oczywiście krzywo wszystko tutaj pod rondem, jakoś to wszystko połączyć. Dalej tą rurę tędy, pod tą główną drogą też sobie coś poprowadzę. Dobra, to już też mogę jakoś nawodnić, żeby było na przyszłość. Super. No więc powstało nam takie coś, z daleka to wygląda nawet ładnie. Napiszcie w komentarzu, czy wam się to podoba, czy zrobilibyście to jakoś ładniej, czy może to mam wyburzyć poza odcinkiem i zbudować jeszcze raz. Zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał wam się ten odcinek. I tak jak ja to już mówię tyle razy, skoro dotrwaliście do tego momentu, to raczej musiał się wam podobać. No chyba że ktoś się zmusza do oglądania, więc łapeczkę w górę możecie kliknąć i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!